Mięciutkie, pachnące, maślane rogale. Uwielbiam, naprawdę kocham rogale. Rogale maślane. Kto nie marzy o śniadaniu z pysznymi, cieplutkimi rogalami? Ale czy wiecie, w jaki sposób się je formuje? <laughs> Jeszcze raz. Ale czy wiecie, w jaki sposób się formuje takie rogale? Jeżeli nie, zostańcie do końca, a ja Wam pokażę. Zaczynam oczywiście od zrobienia ciasta, dlatego do miski wlewam letnie mleko 260 ml. Do letniego mleka dorzucam drożdże w ilości 10 gramów, mleko w proszku. Nie każdy jest fanem tego produktu, ja <laughs> bardzo lubię. Kiedyś zajadałem się tym mlekiem po prostu tak łyżkami. <clears throat> Jest to nic innego jak po prostu mleczny cukier, dlatego do samego przepisu nie będę dodawał cukru. To da mi odpowiednią słodycz, ale też podbije bardzo mocno taki maślany smak. Także 50 gramów dosypuję do mleka i do tego wszystkiego jeszcze 420 gramów mąki pszennej typ 650. Ta mąka ma wysoką zawartość glutenu, dlatego takie wypieki świetnie się udadzą, ale też będą jasne i smaczne. Na koniec jeszcze 10 gramów soli. Zanim dodam masło, muszę wszystko dokładnie wymieszać. No, mogłem te drożdże rozpuścić w mleku, ale myślę, że uda mi się je ładnie połączyć z całością i rozłożą się równomiernie w całej mieszance. Zawsze, słuchajcie, zaczynam mieszanie od łyżki albo od takiego wybieraka, czy też z takiej skropki cukierniczej. Dzięki temu po prostu moje dłonie są czyste, bo szczególnie w tej pierwszej fazie mieszania ciasto bardzo mocno obkleja ręce, czy tam dłonie, mówiąc bardziej dokładnie. No i w momencie, kiedy mam wszystko już połączone w jedną całość, kiedy zebrało się tak troszeczkę w sobie, zaczynam właśnie wyrabianie ręczne. Ciasto będzie dosyć zwarte, będzie takie, które trzeba troszeczkę włożyć energii, żeby je wyrobić, no ale to nam gwarantuje właściwy kształt. Wstępnie wyrobione ciasto można przełożyć na blat delikatnie, ale dosłownie tylko taki pyłek mąki, delikatnie podsypać właśnie sobie blacik i wyrabiać ręcznie. Po prostu odpychamy od siebie. Jak zaczynamy się kleić do ciasta, zbieramy tylko delikatnie mąkę z blatu i wyrabiamy. Nie ściskajcie palcami, tylko po prostu odpychajcie nadgarstkami ciasto od siebie. I tak przez kilka minut. Oczywiście, jeżeli macie fajnego robota, na którego wydaliście kupę forsy, spokojnie możecie to zrobić właśnie tym robotem, zaoszczędzi Wam dużo pracy, ale ja robię to ręcznie, żebyście zobaczyli, że też się da, że nie trzeba kupować robotów, żeby piec chleby. Ciasto jest ładnie wyrobione, można zacząć wtłaczać masło. 50 gramów masła rozsmarowuję po prostu na cieście, które wcześniej delikatnie rozłożyłem i dodaję to po prostu w trzech porcjach. Wtedy o wiele łatwiej jest wtłoczyć to masło w ciasto. I ciach. I ciasto do środka, tak żeby masło znalazło się w cieście i dalej wyrabiam. Oczywiście, jeżeli robicie w robocie kuchennym, to po prostu dorzucacie w trakcie wyrabiania. Hak sobie z tym wszystkim poradzi, ale też dodajcie to w trzech partiach. W pewnym momencie podczas wyrabiania to masło zacznie troszeczkę wychodzić Wam z ciasta. Nie przejmujcie się tym. Pomaga odrobina mąki. Wtedy delikatnie obsypujecie i dalej wyrabiacie. Zobaczcie, momentalnie masło wróci do ciasta i zaczniecie wyrabiać taką ładną, elastyczną i już taką świecącą kulę. No i gdy wtłoczycie pierwszą partię masła, powtarzacie po prostu czynność. Takie wtłaczanie masła do już wyrobionego ciasta jest zdecydowanie lepszą metodą niż dodanie go do mieszania ciasta w formie często rozpuszczonej, ponieważ masło nie obkleja tej mąki, tylko się rozkłada gdzieś tam równomiernie pomiędzy wiązaniami glutenowymi, które zdążą się zawiązać. Dzięki temu mamy fajne, maślane wypieki, które są bardziej puszyste niż jakbyśmy dodali w takiej formie płynnej, która by obkleiła ciasto. Ostatnia partia masła trafia na ciasto, rozsmarowuję je. O, ciach, będzie łatwiej. I już ostatni raz zagniatam i wyrabiam już tylko do momentu, aż masło wtłoczy się w ciasto. Wygląda na to, że masło już jest wchłonięte, ciasto zrobiło się świecące, takie delikatnie tłuste, bardzo przyjemnie się wyrabia. Wykorzystam tę samą miskę, w której wyrabiałem, ale delikatnie sobie ją oczyszczę. Z ciasta formuję zgrabną kulę.
Ops. I przerzucam do wyrośnięcia. Oczywiście przykrywam czepkiem, żeby ciasto mi nie obeschło i zostawiam na 2 do 3 nawet godzin do wyrośnięcia. Wszystko zależy, jaka panuje temperatura, ale ciasto ma podwoić swoją objętość. Siups. <laughs> Pięknie wyrosło. Pachnie masełkiem i mlekiem. Także mogę zabrać się za formowanie rogali. Ok, pierwsze co, to muszę podzielić to ciasto na 9 równych części, bo każda powinna mieć około 100 gramów, także najlepiej po prostu jest zważyć sobie te kęsy na wadze, tak żeby każdy rogalik miał tę samą wagę. Jest to dosyć ważne przy pieczeniu, ponieważ wtedy mamy pewność, że wszystkie równo się upieką. I nie przejmujcie się, jeżeli tam będzie 4-5 gramów w prawo albo w lewo, to nie robi różnicy. Zanim nadam im kształt rogali, muszę uformować z nich kulki. Z takiego kształtu łatwiej mi będzie wyjść do rogali. I teraz jaka sytuacja? Na przykład mamy takie, tutaj mam aż 3 odcięte kęsy, także zakładam, zabieram je tak do środka i zabieram się za formowanie okrągłych bułeczek. Może być to trudne na początku, ale to jest naprawdę bardzo łatwa i przyjemna czynność. Zaczynamy od dociśnięcia ciasta do blatu, tak żeby złapało z nim kontakt. Patrzcie, one się wręcz przykleiły. Następnie obracam dłoń, starając się, żeby też ciasto się obracało trochę wokół własnej osi. I zaczynam pracować palcami. Praktycznie nic nie robię z tymi palcami, tylko ruszam dłonią, ale spójrzcie, te palce popychają dolną część ciasta z tej strony. Dzięki temu ta część ciasta wciąga się pod spód. Podobnie robię w drugą stronę, tyle że teraz kciuk popycha ciasto do przodu i jeżeli ciasto jeszcze się obraca dookoła, to mam pewność, że bardzo dobrze się zaciągnie pod spód i wyjdą okrągłe, sprężyste kulki. Wystarczy spojrzeć, jak to wygląda tutaj. Taki huragan do środka. To jest to samo, jakbyśmy zrobili w ten sposób. Czyli zabieramy ciasto z boków i wkładamy pod spód. Bułki teraz muszą się troszeczkę odprężyć, zanim zabiorę się za dalszy etap, także tak zostawiam. Najlepiej w ogóle przykryte delikatnie zwilżoną ściereczką, żeby nam nie skurzyły. Tak zostawiam na 10-15 minut.
Następnie zabiorę się za formowanie rogali. W tym czasie, gdy ciasto się odstresowuje, możecie sobie przygotować trzy rzeczy. Blaszkę do pieczenia wyłożoną papierem do pieczenia. Na w miarę duży, płaski talerz wysypcie miks ziaren. Ja wymieszałem ziarna, nasiona z płatkami owsianymi. Coś, w czym chcecie obtoczyć rogale. Może być to po prostu mak, sezam, cokolwiek. Oraz ostatnia rzecz, mokra ściereczka. Taka naprawdę mocno zwilżona. Spójrzcie, ona jest taka nasączona wodą. Może być to ręczniczek, ściereczka kuchenna albo po prostu ręcznik papierowy. Ważne, żeby to było naprawdę bardzo mokro. Zaraz zobaczycie dlaczego. No i przyda się oczywiście jeszcze wałek, ponieważ teraz z takich kulek musimy uformować rogale. A ja Wam pokażę metodę, której używają piekarze. Taki kawałek ciasta trzeba rozwałkować na płaski, podłużny, eliptyczny kształt. Hopsa. Nie siłujcie się z ciastem, jeżeli czujecie, że ono już jest takie sztywne, to po prostu rozwałkujcie na tyle, ile Wam pozwala. Ja sobie to tak układam. Dzięki temu wiem, które było wałkowane pierwsze. Jeszcze jest jedna ważna sprawa tutaj. Tym złożeniem zawsze układajcie sobie do dołu. W tym momencie to jeszcze nie jest ważne, ale za chwilę będzie miało to znaczenie. Wszystkie rozwałkowane. Teraz obracam je sobie w ten sposób, tak żeby teraz złożeniami było do góry. I biorę po jednym kawałku. I teraz trzeba troszeczkę wprawnych rąk. Jeden róg sobie rozciągam tak na płasko i delikatnie przyklejam do blatu. Tu z kolei jedną ręką łapię na środku i delikatnie zaczynam pociągać ciasto do siebie, tak żeby tworzył się dzióbek, a tą ręką zaczynam zwijać. To może być dosyć trudne na początku, ponieważ w tym samym momencie jedną ręką zwijamy dociskając, a drugą rozciągamy, żeby wytworzyć taki dzióbek i tym sposobem mamy ładny rogalik. Jeszcze musimy to tylko delikatnie rozwałkować, zrobić ładne szpiczaste końcówki i tak odkładamy. Oczywiście zawsze tym zakończeniem do dołu.
Jeszcze raz. Rozciągamy jeden boczek, tak żeby mieć taką powierzchnię płaską. Delikatnie naciągacie, a to dociskacie mocno i naciągacie tak, żeby jak najbardziej rozciągnąć, ale nie zerwać tego ciasta, żeby powstał ładny dzióbek na samym końcu. Im bardziej rozciągnięcie, rozwałkujecie ten kawałek ciasta, tym będziecie mieli tych rolowań więcej. W ten sposób. Ups. Rogale mają już swój ładny kształt, ale teraz chciałbym jeszcze, żeby były pokryte pysznymi, zdrowymi ziarnami. Jest na to bardzo prosty patent. Takie uformowane rogale, ale też bułki, chleby, wszystko można w ten sposób traktować. Kładę na mocno zwilżoną ściereczkę. Spójrzcie, ciasto aż zaczyna się świecić. Następnie wrzucam to w ziarna. Całe, jak najwięcej, po prostu, żeby były pysznie oblepione tymi ziarnami. Uwielbiam takie przypieczone. O. Dzięki takiemu prostemu patentowi wszystkie ziarna, płatki, cokolwiek chcecie mieć na waszym pieczywie, będzie się trzymać podczas wyrastania, podczas pieczenia i podczas jedzenia. No i tak właśnie przygotowane rogale układam na wcześniej wyłożonej blaszce do pieczenia i zostawiam do wyrośnięcia, aż podwoją swoją objętość. Myślę, że w temperaturze pokojowej to będzie około 45 do 50 minut. Dobrze, ponownie przykrywam je ściereczką, delikatnie zwilżoną, właśnie żeby nie obeschły. I tak jak mówiłem, około 50 minut, może nawet godzinka, w zależności od temperatury, jaka panuje w waszej kuchni. Ważne, żeby napuchły, napompowały się. Będziemy je później piec. Pod koniec wyrastania rogali rozgrzałem sobie piekarnik do 200 stopni z trybem góra-dół. Spójrzcie tylko na te piękne księżyce wyrośnięte, puszyste, pięknie obklejone ziarnami i nasionami. Ładuję je do piekarnika. Zapomniałem o zaparowaniu, oczywiście jest to ważna sprawa. Dlatego pół szklanki wody na spód rozgrzanego piekarnika. Szybko zamykam. Para osiądzie teraz na najzimniejszym punkcie w piekarniku, czyli na moim cieście. Dzięki temu zwilży skórkę. Rogale będą jeszcze bardziej wyrośnięte, a skórka będzie cudownie rumiana, ponieważ wilgotna skórka o wiele lepiej przewodzi temperaturę.
Normalnie cudo! Uwielbiam po prostu rogale za to, że z piekarnika się wyciąga naprawdę coś pięknego. Ten to w ogóle wyszedł taki książkowy. O, ten jest taki po prostu jak z piekarni. Troszeczkę się poprzytulały do siebie, ale są przypieczone w środku, mięciutkie, pachnące po prostu. No ja uwielbiam. Uwielbiam jeść i robić. Mam nadzieję, że teraz jak już wiecie, w jaki sposób formować rogale, również będziecie je często robić w waszych domach. Już czuję, że są delikatnie miękkie. Nie wiem jak wy, w jaki sposób zawsze jedliście rogale, ale ja uwielbiałem je tak odwijać w ten sposób, jak były zwinięte. Dzięki temu powstają te piękne pasma. Uje, przepiękny ten rogal. O, i te podpieczone ziarna, nasiona. Tylko spójrzcie na tą strukturę. Perfekt. Dziękuję, że byliście ze mną. Jeżeli chcecie więcej, to oczywiście zasubskrybujcie, polajkujcie, dajcie jakiś komentarz. To mnie nakręca, żeby piec jak najwięcej właśnie dla Was. No. A mogłyby mieć jeszcze ładniejszy kolor i świecącą, bardziej świecącą skórkę, gdyby zamiast wody moczyć je w mleku. Finito.